Witam Was serdecznie na moim kulinarnym kanale. Przychodzę do Was dzisiaj z pomysłem na coś bardzo sezonowego, a mianowicie przygotujemy coś z botwiny. Będzie to barszczyk z botwiną, więc co, nie przedłużam i zapraszam do oglądania dalej. Do przygotowania naszej pysznej zupy potrzebować będziemy botwiny. Ja tutaj mam około dwieście pięćdziesiąt gram, cebulkę, korzeń pietruszki, marchewkę, czosnek, dwa jajka ugotowane na twardo, jedną kostkę rosołową dorzucimy tak dla smaczku, sporo natki pietruszki, jogurt naturalny, sól oraz pieprz. Ja gotowanie zupy zacznę od nastawienia garnka z dwoma litrami wody. Zanim przejdę do krojenia botwiny, najpierw ją dokładnie umyję. Następnie przechodzę do obrania marchewki i korzenia pietruszki, a później je pokroję w takie drobne kawałki. Następnie pokrojoną marchewkę i pietruszkę wrzucam do wody i jak gotuję przez około pięć minut i będę dorzucała kolejne składniki. Następnie przejdę do obrania dwóch ząbków czosnków i bardzo drobno je pokroję. No i tak samo będę postępować z cebulą. Tutaj wykorzystam pół cebuli i bardzo drobnie ją pokroję po obraniu. I do gotujących się warzyw wrzucam cebulkę i czosnek. Warzywa mi się gotują w garnku, zostawię tak jeszcze przez dziesięć minut, aż marchewka i pietruszka zmiękną, a ja w międzyczasie zajmę się pokrojeniem mojej botwiny. Będę ją kroiła na takie średniej wielkości kawałki, bo chcę, żeby jednak było czuć tego liścia, te kawałki buraka, e, więc nie chcę ich tak totalnie posiekać, więc pokażę. Do gotujących się warzyw dorzucam swoją jedną kostkę rosołową, tak żeby nabrało to wyrazistego smaku. Następnie po dziesięciu minutach gotowania się warzyw wrzucam moją botwinę, ponieważ ona potrzebuje dosłownie chwileczki, aby zmięknąć, więc wrzucam ją i będę gotowała przez około osiem minut, aż liście i buraczek zmięknie. Dodatkowo dorzucam łyżeczkę pieprzu i łyżeczkę soli.
Po dziesięciu minutach wyłączyłam zupkę, a teraz przechodzę do pokrojenia pietruszki i będziemy nakładać. Zupka jest nalana, więc przechodzę do nałożenia jogurtu. Daję taką jedną sporą łyżeczkę jogurtu na sam środek. I na koniec posypuję sporą ilością posiekanej pietruszki. I dorzucamy jeszcze jedną połowę jajeczka i tak naprawdę nasza zupa już jest gotowa i można jeść.